Witajcie w magicznym świecie wróżki Astylli. Dziś niespodzianka na wrzesień. Wybieramy, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Spełnisz swoje marzenie, życzenie. Możesz też odnieść sukces medialny. Tutaj będzie sprawiedliwy werdykt, zdany egzamin lub po prostu szkoła. Tutaj będziesz zdrowy, wyzdrowiejesz, będziesz silniejszy, mocniejszy i też możesz zostać autorytetem. Tutaj spotkasz kogoś do miłości, do przyjaźni. Będziesz wspierany. Tutaj odniesiesz sukces, dostaniesz nagrodę, będziesz widoczny w tłumie. Tutaj los może ci sprzyjać finansowo, zawodowo i miłośnie, bo widać, że będziesz miał duże szczęście.